Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie jestem w Starej Papierni w Konstancinie, bo tutaj mam spotkanie. Dzień mi się zaczął w sumie bardzo pozytywnie. Jestem w biegu, czyli tak jak lubię najbardziej. Założyłam sobie różowy szalik, żeby było jeszcze pozytywniej. Pogoda jest coraz fajniejsza, jest cieplej, więc czuję, że to będzie naprawdę bardzo dobry i udany dzień. Tego Wam również życzę. W tym vlogu będzie dość sporo kulinarnych wariacji, bo będziemy trochę sobie gotować. Będę miała gości jutro, więc połączę te dwa vlogi i będziemy sobie tam coś pichcić, przygotowywać jakieś przekąski na zimno, deski i nie tylko deski, także wszystko zobaczcie. Witam się z Wami następnego dnia. Dzisiaj jest dzień przyjmowania gości. Mam taką grupę na siłowni, którą zresztą uwielbiam. I to jest taka paczka nasza, taka ekipa, jak my to nazywamy. Jest nas czwórka i spotykamy się również prywatnie, nie tylko ćwicząc ze sobą na siłowni, ale także w domach. No i teraz jest moja kolejka i mam nadzieję ugościć moją ekipę najlepiej, jak tylko potrafię. Przygotowałam parę specjałów, ale to nie jest nic takiego wielce wykwintnego. Mam nadzieję, że to fajnie podam, bo spotykamy się wieczorem, więc na pewno zrobię deskę serów, deskę wędlin, ale zrobię ją trochę inaczej niż zazwyczaj, taką bardziej wypasioną, można powiedzieć. I też zrobiłam tutaj żurek, więc żurek będzie. Mam zamarynowanego kurczaka w wasabi i sosie sojowym, więc też chciałam to podać ewentualnie, jeżeli będzie taka potrzeba. Ale jeżeli chodzi o deskę serów, no to tak, mam owoce, zaraz Wam wszystko pokażę z bliska. Owoce, mam serki. Myślę, że to będzie fajny dodatek. Do tego mam goudę czerwone pesto. Ile to jest? 111 gram. Tutaj mam zielone pesto, bo to bardzo fajnie wygląda właśnie na desce, myślę. Do tego mamy ser z orzechami. Następnie mamy brie, serek. Mamy taką kiełbaskę fajną, którą uwielbiam. Wydaje mi się, że to będzie fajne urozmaicenie deski wędlin. Mam też kapary, no i oczywiście pomidorki, przeróżne warzywa i tak dalej, i tak dalej. Mam też ciasto, podam tego mazurka może dzisiaj, chociaż ciężko się jest powstrzymać, bo ja już nie wytrzymam, więc na pewno go podam, żeby go zjeść. No i będę używała takich tac następujących. Pierwsza z nich, to jest taka duża taca, myślę, że ona będzie idealna na wędliny. Jest bardzo fajna i jest taka kompaktowa, można powiedzieć. Do tego mamy Taką tacę. Kiedyś ją dostałam od moich znajomych. Ona będzie na deskę seru, bo tutaj fajnie też można to wszystko udekorować. Mam też taki fajny talerzyk wielkanocny, więc myślę, że to będzie fajny akcent z Home and You. On kosztował normalnie 49, ale ja takie rzeczy kupuję na przecenie, więc mi się udało trafić. No i oczywiście po drodze będę Wam pokazywała te wszystkie smaczki, niesmaczki. Także zaczniemy sobie od, myślę, deski serów, potem deska wędlin, no i oczywiście dekoracja. Mamy tutaj już trzy rodzaje serów. Kozi z czerwonym pesto, z zielonym pesto i z orzechami. Mam jeszcze coś takiego. Myślę, że to będzie fajny dodatek właśnie do deski serów. Mam również przepiękne truskaweczki, które tutaj zaraz się pojawią jako dekoracja i nie tylko dekoracja, bo także przekąska. No tak koloru dodać. Tak to na razie wygląda. Mamy truskawki, winogrona i te krakersy. Pomyślałam sobie, że bardzo ładnie będą wyglądały też ozdoby z cukierków. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Ciekawie, inaczej. No. Tutaj może też tu. Jakieś nawet świąteczne akcenty. Wielkanocne. Kinderek, jajeczko. Ładnie, podoba mi się. Raffaello. To tu pasuje. To jest na razie tyle, co udało mi się przygotować. Mamy tutaj tą deskę. Deska serów, jeszcze tylko muszę dołożyć nóż. No, te wszystkie rodzaje sera przyozdobiłam różnymi owocami, słodyczami. Warzywa będą przy desce wędlin, to zaraz chwilę. Tutaj mam tą rzeżuchę. Już wygląda dobrze. Mazurek, mniam. O, może to tak zostawię na razie. Serwetki są z Pepco. Uważam, że piękne. No i ta deska, rewelacja. To jest też bardzo fajny sposób na podanie wody. Akurat ja nie mam mięty, więc dodam bazylię i cytryna. No i zobaczcie, jak to będzie fajnie wyglądało za chwilę. Się tak unosiła ta bazylia. No i zobaczcie, jak ładnie. A ten dzbanek kupiłam w Pepco. Deska wędlin się robi. Pokroiłam kiełbaskę. Mam tutaj rukolę, oczywiście umytą. No i teraz kolejna szynka. Deska wędlin jest już gotowa. Dodałam kapary, pomidory, Marchewki. No i szynkę. Stół już jest przygotowany. Jeszcze tylko brakuje chleba, więc tak mniej więcej wygląda. Możecie zauważyć. Mamy wodę, te deski, mazurka. No i zaraz jeszcze dołożę sosy. Może jakby ktoś miał ochotę, chleb i masło. Wstawię kurczaka do piekarnika. Stół jest skończony. Tak będzie witał moich gości. Mazurek, deska, wędlin, deska serów. Tutaj są te sosy. Ketchup ze śliwki, żurawina i chrzan. Mamy tą deskę, żuchę i wodę. No i chleb. O, tak to się prezentuje wszystko. Ta woda wygląda bardzo fajnie. No i ta deska. Mi się wyjątkowo udała. Ale mam bardzo fajnych gości, to dlatego. Jak się z sercem robi dla osób, które lubimy, to wychodzi dobrze. A tutaj mam żurek. No i jakie mam piękne szafirki, moje ukochane kwiaty. Uwielbiam je.